Robert Kubica w programie Hi five. Robert, muszę cię o to spytać, kiedy powrót Roberta?
E, którego Roberta?
Roberta Kubicy do Formuły jeden.
E, nie, raczej temat e, inaczej, zależy w jakiej roli.
No ja wiem jak jest, ja wiem jak jest.
E, jeśli mówimy o roli kierowcy wyścigowego, to jest to temat, e, który szczerze nawet nie przechodził mi za bardzo przez myśl e, ostatnimi czasy. E, tym bardziej, że przez e, ostatnie dwa trzy sezony naprawdę skupiałem się na wyścigach długodystansowych. Dlatego też decyzja trochę o odejściu z padoku, kiedy pełniłem rolę kierowcy testowego, rezerwowego, żeby po prostu się skupić na tym głównym celu, który był, było, ponieważ miałem powiedzieć jest, ale już wygrałem Le Mans i, i, i jakby jest to naprawdę duże osiągnięcie. Był to cel taki trochę, wydawał się nawet nieosiągalny, ponieważ inaczej, nigdy nie wiesz, czy, czy będzie ci dane znaleźć się w odpowiednim aucie, w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. No ale e, tak się wydarzyło i, i, i wykorzystaliśmy sytuację.
Czyli nic nie jest pewne tak naprawdę z tego, co mówisz, ale dobrze zrozumiałem, że skoro nie kierowca, to może w formie trenera?
Nie, trenera na pewno nie. W motorsporcie są trenerzy, pojawiła się taka rola. dwadzieścia, dwadzieścia lat temu nie było tak zwanych coachów. Teraz są, ale umówmy się, kierowcy, którzy dochodzą do Formuły jeden, potrafią kręcić kierownicą i, i, i raczej e, niektórzy mogliby mnie z czegoś nauczyć niż ja ich, e, ale, ale nigdy nie mów nigdy, tak?
Rozumiem.
Formuła jeden jest królową motorsportu. E, oczywiście ja ją zawsze kojarzyłem, wiązałem się z Formułą jeden jako kierowca wyścigowy. E, kiedyś nawet po wypadku e, powiedziałem, było dokładnie taka, taka sama sytuacja, kiedy powrót, e, czy też w jakiejś może innej roli. Ja powiedziałem, że jak wrócę do padoku, to tylko z kaskiem e, i, i, tak, i tak się wydarzyło. E, Teraz z kaskiem mógłbym wrócić pewnie, ale w innej roli. Tak naprawdę Formuła jeden się zmieniła, rola kierowcy testowego praktycznie już nie istnieje, dlatego też, tak jak powiedziałem wcześniej, skupiałem się na wyścigach długodystansowych.
Pięknie. Mam dla ciebie kilka szybkich strzałów.
Jasne?
F jeden, Le Mans czy W R C?
To zależy, to zależy. F jeden, jeśli chodzi o prędkość, Le Mans, jeśli chodzi o wyzwanie, W R C, jeśli chodzi o adrenalinę.
Nie wybierasz jednego.
Nie.
E, V osiem, V dziesięć czy V dwanaście?
Nie, wrócę, nie wybieram żadnego, bo to by było tak jak porównywanie byłych twoich dziewczyn, które nie, nie, nie porównuje się.
Nie, nie porównuję się.
No.
V osiem, V dziesięć czy V dwanaście?
<laughs> E, jeździłem V osiem, ale powiedziałbym V dwanaście.
Domyślałem się. E, wyścig w deszczu? Na mokrym czy na suchym?
E, najlepiej mieszane warunki.
Hmm. E, Ferrari czy Lamborghini?
E, auto wyścigowe Ferrari, e, auto cywilne, mam jedno Lamborghini.
O, skoro już o tym e, rozmawiamy, wiem, że masz takie białe, fajne Audi do jazdy na co dzień. To chyba R S siedem jest, dobrze pamiętam?
R S sześć. E, teraz się zmieniło na szare, ale, ale ten sam model.
R... Przepraszam. Okej. Okay. Jakie są jeszcze twoje, twoje auta w garażu, jeśli to nie tajemnica? Bo mówisz o Lamborghini, to już mamy jeden insight.
E, e, parę tajemnic musi pozostać.
Dobrze, to wyłączymy kamerę i się podpytamy.
E, e, tych, tych Lamborghini też e, tak naprawdę powiedziałem jedno, ponieważ jednym jeź-, jeździłem i mam zarejestrowane, ale drugie też stoi.
To chociaż o model tego Lambo.
E, jed-, e, mam Huracana i Aventadora.
Aventadora pewnie masz. No. Okej, piękna sprawa. Czyli V dziesięć i V dwanaście w garażu. No i V osiem, no bo R S sześć to też V osiem, czterolitrowe.
Dokładnie. Tak. E, ogólnie mam parę aut. E, nie będę zdradzał jakich. E, garaż się powiększył przez ostatnie tam dwa lata, e, ale nieznacznie. E, garaż. Mówię o garażu, tak naprawdę garażu nie mam i te auta są trochę ten. Mam dużo też, e, znaczy dużo, sporo aut, e, e, z którymi startowałem, na przykład rajdówek w W R C i nie tylko, e, ale takim perełką, mm, moich aut jest, e, moje drugie autko, kiedy miałem sześć lat. E, była to miniaturka auta z Le Mans, e, marki Porsche, produco-, produkowana przez firmę Sobiesława Zasady.
Mhm.
I to jest dokładnie to auto, którym ja praktycznie zaczynałem. To było moje drugie autko, którym jeździłem po placu, e, jak miałem sześć, przed go, pierwszym go-kartem, jak miałem sześć lat. I, i znalazłem to autko, e, w Polsce. Ono zostało restaurowane tak naprawdę przez, e, mojego, można powiedzieć, znajomego, osobę, którą znałem, mechanika rajdowego. I, e, dziesięć lat temu chyba, e, przyjechałem normalnie busem sobie do Polski i kupiłem od niego to i, e, i, i jest to przykryte, stoi i myślę, że to będzie zawsze taka...
Pięknie. Już dożywocie.
Tak, no szkoda, że nie mogłem odnaleźć tego pierwszego autka, jakby miałem trop, ale chyba po prostu, e, po prostu gdzieś przepadł.
Może się znajdzie.
E, chyba raczej nie, e, chyba raczej nie. A jeśli się znajdzie, to w jakimś stanie ten, ale jaki by było, e, chociaż będzie ciężko dowiedzieć się, czy to naprawdę, naprawdę to autko, a, ale, ale bardzo się cieszę i myślę, że to jest taka perełka, najtańsza, a najbardziej ten. Mam też, e, bolid Formuły jeden.
Niezły garaż w takim razie. A w Polsce to wszystko?
Znaczy nie, właśnie nie ma garażu, to jest piękne, bo <laughs>
Okej, pod, pod y, chmurką stoi.
no nie, stoi w różnych miejscach i ten, i, i brakuje mi takiego miejsca, gdzie, gdzie jakby mógł to wszystko, e, zmieścić.
Pięknie.
Też dla, inaczej, e, e, lubię auta, jakby nie było, gdybym nie lubiał, to bym nie był kierowcą, e, ale, e, ale jakby używam auta do, jakby auta wzbudzają u mnie emocje, szczególnie te, o, z którymi, którymi jeździłem, tak? I zawsze jakby jak popatrzę na to auto, to mi cofam się w czasie i oczywiście nie zawsze pozytywne emocje, czasami budzą też negatywne, ale wzbudzają te właśnie emocje, o, e, które są, e, chyba poza zdrowiem, e, takim silnikiem napędowym człowieka i naszego umysłu.
Tak, to też było moje e, takie podejście do tego, że tworząc swój program też emocje i, i pasja do motoryzacji to, to na pierwszym miejscu, więc totalnie Roberty się zgadzają w tym. E, a jeszcze wcześniej wspomniałeś, na koniec spytam o wypadku, więc to nie jest temat tabu. E, twoja prawa ręka e, jest e, po wypadku, że tak powiem, odrestaurowana, stuningowana. E, a jak to wpływało na, na Le Mans? E, e, wiele, wielu czytelników, słuchaczy, gdzieś tam widzów, fanów mówiło, że wygrałeś jedną ręką, że to jest jednoręki Robert. Rzeczywiście jest dużo w tym prawdy, czy, czy masz mocną sprawność w tej drugiej dłoni?
To zależy, co znaczy mocną sprawność. Inaczej, funkcjonalność, moja funkcjonalność prawej ręki jakby jest dużo bardziej ograniczona w życiu codziennym niż na, na torze, kiedy prowadzę auto.
Funkcjonalność taką.
E, tak naprawdę e, to jest siła naszego mózgu, umysłu i, i ciała. E, przez te kilkanaście lat już e, zapomniałem, jak to było przed wypadkiem e, i, i, i nie jest to pytanie jakby e, trudne, ponieważ w dzisiejszy, na dzisiaj tak naprawdę moje ciało jest takie i, i muszę je akceptować i, i naprawdę nie myślę, że e, oczywiście mam ograniczenia, oczywiście e, wspomniałeś o, o tuningu, można powiedzieć, że zażartować, że jest to słaby tuning, ale e, <laughs> są fani tuningu. Raczej nie polecałbym ludziom i nie chciałbym, żeby sobie, e, żeby im e, życie fundowało takie tuningi.
Tak, ja zażartowałem sobie, bo wiem, że masz duży dystans.
Ja wiem, ale ja też żartuję, ale ja też żartuję z tego.
Wiem, że za kuluarami, jak rozmawialiśmy, masz, masz duży dystans.
I, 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 i teraz sobie mogę na to pozwolić. Na przykład dziesięć lat temu było mi dużo ciężej o tym rozmawiać i to też jest jeden z takich moich, można powiedzieć, osobistych sukcesów pozasportowych i jeden z większych życiowych, że, że po prostu mogę o tym sobie rozmawiać.
Mhm. Pięknie.
Oczywiście osoby, które tego nie rozumieją i jakby nazywają mnie i myślą, że jeżdżę jedną ręką. Oczywiście jeżdżę inaczej po prostu, ale to nie jest tak, że robię wszystko jedną ręką. Jest to normalne, że twój umysł robi rzeczy sprawniejszą ręką, ponieważ jest łatwiej i, i że po co marnować energię, jeśli możesz coś zrobić łatwiej, tak?
Oczywiście. Oczywiście.
I, i to jest i na co dzień, i, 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 i na torze. Eee, inaczej. Eee, myślę, że myślę, że ja znaczy wiem dokładnie, jakie są moje możliwości. Robiłem dużo testów, do ćwiczeń, robiłem, e, przechodziłem przez różne, jakby w różnych klinikach też jakieś, e, ćwi-, e, można powiedzieć, egzaminy, testy.
Mhm.
E, i też wiem, co jest moim plusem. Plusem jest to, że moja lewa ręka Jest sporo sprawniejsza, sporo szybsza, sporo precyzyjniejsza niż przeciętnego kierowcy, nawet nieprzeciętnego.
Niż przeciętnego kierowcy.
Byłem w jednej klinice, przed jeden z zespołów Formuły jeden mnie wysłał i zrobiłem mi naprawdę dużo takich ćwiczeń na, na dokładność, na precyzyjność, na szybkość.
Mhm.
No i okazało się, że moja lewa ręka była trzydzieści procent szybsza i dokładniejsza niż najlepszy wynik, dopóki e, najlepszy wynik kierowców e, e, tej kliniki, a mieli paru kierowców Formuły jeden.
Tak. Okej.
E, no i to jest też właśnie ta kwestia, że nasze ciało, nasz mózg jest naprawdę e, narzędziami, e, które bardzo często to my sami sobie stawiamy granice e, i, i rekompensuje twoje jakby ograniczenia czymś innym i, i ja wykorzystuję bardzo możliwe te plusy właśnie, żeby zrekompensować te minusy.
Tak. Oczywiście. Tak, to tak jak ci, którzy nie mają wzroku, to mają lepszy słuch i tak dalej, to się wyostrza rzeczywiście. Żeby nie było tak poważnie, to na koniec e, polecę trochę w trendzie TikTokowym. <laughs> Robert Kubica, e, na ile lajków zabierzesz mnie do siebie na chociaż jakiś trening, nie mówię zawody, a chociaż fajnie zawody. E, na ile lajków? Ile musisz zdobyć nagranie lajków, żebyś mnie zabrał na, na jakieś zawody?
Ja, ja, ale wiesz co, nie wiem, ja nie jestem lajkowy.
Chociaż jakieś wsparcie techniczne.
O, <laughs> ja, ja, poza tym lajki, wiesz co, znam parę osób, którzy kupują, także, <laughs> także, także jest, staje się to modne.
Obiecuję, że nie będą kupione.
Ja, e, jeśli chcesz, za, zabio, zabiorę cię bez lajków.
Bez lajków. Mamy to. <laughs> Dobrze, bardzo ci dziękuję. E, a jeszcze ostatnie pytanie o Orlen.
Okej.
E, masz jakieś zniżki na Orlenie? Można się umówić na jakąś kawę za pół ceny?
Okay. Nie, nie, nie można się umówić, nie mam zniżek, w tym płacę, płacę normalnie i tym bardziej, że Orlen zawsze od dłuższego czasu już mnie bardzo wspiera, także e, nie naciągajmy e, budżetu i, i e, już ten budżet i tak jest, motorsport jest bardzo drogi, jest, e, jest naciągnięty, e, ale myślę, że było warto, ponieważ no jakby nie było e, parę pozytywnych emocji, myślę, kibicom i, i nie tylko kibicom, ale też ludzi, ludziom, którzy pracują w Orlenie i pracowali dawniej, dostarczyłem, także, także mam nadzieję, że po prostu e, odwdzięczam się im moją, moimi startami i, i, i bardzo im za to dziękuję.
Pła- Płacisz normalnie za paliwo? Tak. Pewnie. Oczywiście. Oczywiście. Na pewno. E, Ja również bardzo ci dziękuję jako kibic e, motorsportu i gratuluję wygranej. E, Bardzo ci dziękuję za całą rozmowę. Robert Kubica i Robert Buczyński. <laughs> Program High Five. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A jeszcze jak mogę ci poprosić o zdjęcie na koniec.
Okej, nie ma problemu.
Bar- bardzo ci dziękuję.
Dzięki.